Jan Brzechwa na straganie. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze? Pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepa. Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam, rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula dołu się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niech no pani prędzej zmyka. Ja żonę chciałbym mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej Brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zaperzyła się marchewka. Niech sądzi nas kapusta. Co kapusta, głowa pusta. A kapusta rzeczy smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie, po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feler westchnął seler.